Spotkanie autorskie z Arturem Andrusem, na którym rozmawialiśmy o jego najnowszej książce, ale nie tylko, przybrało nieoczekiwany obrót. Były śpiewy, tańce, a nawet tworzenie ballad na zawołanie.
Podobało się, mogę powiedzieć, jak zwykle, bo już drugi raz tutaj jestem i w tym miejscu. Jak przyjechałem, to ustaliliśmy, że dokładnie dwa lata minęły i atmosfera, z tego co pamiętam, dokładnie taka sama, to znaczy bardzo przyjemnie, bardzo, bardzo sympatyczne spotkanie. To jest książka, która parę dni temu ukazała się na rynku, czyli właściwie jeszcze ciepła, jeszcze niewiele było okazji do tego, żeby o niej porozmawiać i to się zaczyna właściwie od... To są pierwsze spotkania poświęcone tej książce. Takiej książce, w której zebrałem teksty, wybrałem spośród trzystu pięćdziesięciu tekstów, które powstały w ciągu dziewięciu lat przy okazji pobytu w różnych miejscach Polski, pisane na podstawie lokalnych gazet, takich aktualnych jakichś wydarzeń. No i ten wybór ukazał się w, w książce jako Antylopa z Podbeskidzia i z tą antylopą z Podbeskidzia przyjechałem właśnie tutaj do Działdowa, żeby pokazać publiczności, żeby porozmawiać trochę o tej książce. Staram się udowodnić publiczności, że to nie jest tak, że siedział pięć lat i pisał to mozolnie wszystko, tylko że to rzeczywiście powstawało przy okazji pobytu w jakimś miejscu. I jak tutaj przyjechałem, też zdobyłem lokalne, lokalne gazety. Zacząłem szybko przeglądać, czy tam jest coś takiego, co by mogło się stać inspiracją do napisania wiersza. No i taki liryczny wiersz na podstawie i ogłoszeń drobnych, i kilku informacji lokalnych powstał. Ja z przyjemnością zajrzę tutaj znowu i jeżeli będzie tylko zaproszenie, jeżeli będzie chęć spotkania, to z przyjemnością przyjadę do Działdowa.
Warsztaty z Arturem Andrusem odbyły się w ramach zadania Biblioteka na Twoją miarę, dofinansowanego ze środków Narodowego Centrum Kultury z konkursu Blisko, czyli Biblioteka, Lokalność, Inicjatywy, Społeczność, Kooperacja, Oddolność Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa dwa zero na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego.